Hej, hej, witam Was, moi drodzy, na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur. Wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi Was powitać na naszym, moim wspólnym kanale. Bardzo się cieszę, że jesteście, bardzo się cieszę, że wspieracie, że dopingujecie, że dajecie sobą świadectwo. Bardzo Wam za to dziękuję. Moi drodzy, to co tutaj robię i to co tutaj mówię, to są wyłącznie moje przeżycia, moje sugestie, moje podejście do życia, mój sposób na życie. Jeśli ktoś coś z tego weźmie, ktoś coś z tego wyciągnie, ktoś będzie czegoś chciał się dowiedzieć, a może ktoś ma prawdopodobieństwo takiego jak ja, może warto zastanowić się już nad tym, czy nie ma się problemu. Moi drodzy, jak już tutaj dotarliście, pamiętajcie, łapka w górę, pamiętajcie o tym, żeby dawać mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jeśli jesteście nowi, zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście zapraszam Was do zapoznania z, z tematyką kanału, do tego, co na nim się dzieje, co tutaj mówię, nad czym tutaj pracujemy, jak się wspomagamy. Zapraszam Was do tego, żebyście też komentowali i oczywiście tak i nowi, tak i starzy tubylcy udostępniali to na swoich forach społecznościowych, na swoich social, social mediach, na swoich platformach. Niech to idzie w świat. Być może komuś uda się pomóc. Moi drodzy, pamiętajcie. Łapka, subskrypcja, komentarz, udostępnić. <clears throat> Przepraszam, za co wam będę bardzo, bardzo wdzięczny. Nie przedłużając, myśl przewodnia na dzień drugiego czerwca. Od kiedy odstawiłem butelkę, wcale mi też nie tęskno od zastanawiania się, czy mój samochód jest w garażu i jak właśnie dotarłem do domu. Wcale nie mam ochoty usiłować sobie przypominać, gdzie byłem i co robiłem, zanim urwał mi się film. Nie śpieszno mi do wstydu i zakłopotania, jakie odczuwałem spóźni- spóźniwszy się na kacu do pracy, ani też wcale mi nie brak lęku. Tego wiecznie siedzącego mi na karku, nieodłącznego towarzysza. Pytanie. Jestem chyba pewien, że nie brak mi tego wszystkiego, prawda? Medytacja. Nie sposób wierzyć w Boga, a zarazem trwać w egoizmie. Stare, samolubne, jak ja, kurczy się. Więdnie i umiera, zaś odrodzona dusza nosi na sobie zmianę Boże. Znamię Boże. Celem życia jest stopniowe wyzbywanie się ego, wzrastanie w miłości do Boga i bliźnich. Na początku drogi twoje podobieństwo do Stwórcy jest zaledwie znikome, lecz z czasem obraz staje się coraz jaśniejszy, czystszy, wyrazistszy.
Także ci, którzy z tobą obcują, zaczynają dostrzegać na twoim przykładzie błogosławione działanie Bożej łaski w życiu człowieka. Modlitwa. Modlę się, abym coraz bardziej upodabniał się do Boga. Modlę się, abym stał się upodobnieniem działania Bożej łaski, która wpływa na ludzkie życie. Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią. Myśl przewodnia na dzień drugiego września. Od kiedy odstawiłem butelkę, wcale mi też nie, na drugiego czerwca. Od kiedy odstawiłem butelkę, wcale mi też nie tęskno do zastanawiania się, czy mój samochód jest w garażu i jak właśnie dotarłem do domu. Wcale nie mam ochoty usiłować sobie przypomnieć, gdzie byłem i co robiłem, zanim urwał mi się film. Nie spieszno mi do wstydu i zakłopotania, jakie odczuwałem spóźniwszy się na kacu do pracy, ani też wcale mi nie brak lęku, tego wiecznie siedzącego mi na karku, nieodłącznego towarzysza. Pytanie. Jestem chyba pewien, że nie brak mi tego wszystkiego, prawda? Moi drodzy, ja mam na imię Artur, wiem, że jestem alkoholikiem. Tak, ja jestem tego pewien, że nie jest mi tego brak. Jest mi to do niczego potrzebne. Już w moim życiu? Na pewno nie. Mam wiele inniejszych zmartwień, yy, które mnie gdzieś tam yy, w moim życiu mają większą wagę niż samo dołowanie się, samo karanie się w imieniu, w imię czego? W imię własnej pychy, własnego egoizmu, własnego ja. No bo tak, no bo piłem, byłem chory, jestem chory na tą chorobę, ale wtedy byłem aktywny w tej chorobie, piłem, e, brałem czynny udział, sam się katowałem, sam się niszczyłem. W imię czego? W imię tego, że nie potrafiłem, a nawet nie wyobrażałem sobie życia bez tego, że nie znałem innego świata, że nie wiedziałem, jak inaczej na to patrzeć. Każde wytłumaczenie, e, każde jakieś, tak jak mówi, tutaj jest napisane w tym to dobrze, takie, wiecie, podejście do pracy, idzie do pracy i co teraz wymyślić, dlaczego, jak, albo dzwonienie z rana, bo przecież wstałem jeszcze ledwo co, ja dzisiaj nie pójdę do pracy, nie dam rady. Taki był ze mnie odpowiedzialny człowiek, tak odpowiedzialnie podchodziłem do takich rzeczy. Dzisiaj wiem, że nie mam na to wpływu. Dzisiaj wiem, że tego nie przeskoczę. Dzisiaj? Dzisiaj jestem innym człowiekiem. Dzisiaj wiem, że mogę być odpowiedzialny, brać odpowiedzialność za swoje czyny, nie zastanawiać się, jak dotarłem, jak przyszedłem. A wiecie, co jest tutaj najgorsze, tu też napisane? Przypomnieć, gdzie byłem i co robiłem, zanim urwał mi się film. Wiecie, jaki to jest prom... Nie chciałbym tego używać tego słowa, ale to jest porąbane. Bo nieraz tak byłem, jak wstawałem rano i było kurczę.
Co się wydarzyło. Pamiętam tylko tyle i tyle i budzę się w łóżku. Hmm. Oczywiście pytania. Jak wstawałem, najpierw się nie pytałem, tylko wstawałem, szedłem do toalety. Mieszkałem jeszcze przecież w domu rodzinnym. Tak już się do mnie nie odzywali, to wiedziałem, że coś jest nie halo. Jeśli ktoś nie powiedział cześć, ani co, o, wstał, tylko nic. Od razu było pytanie, mocno narozrabiałem? Nie odzywaj się, idź tam, gdzie byłeś. Nie chcę się z tobą rozmawiać. Albo w ogóle nie było rozmowy ze mną. Też tak, moi drodzy, było, że nawet nie było rozmowy ze mną, dlatego że no nie mieli ochoty ze mną rozmawiać. Dlaczego mieli ze mną mieć rozmawiać? Skoro ja na bombie, skoro ja się nie przejmowałem tym, co oni e, będą czuli, tylko właśnie to, że musiałem ich nawyzywać, naubliżać, pokazać, jaki jestem ważny, pokazać, jaki jestem skrzywdzony. Przejażdżki samochodem. No, to jest co mnie za. Wszystko pamiętam. Western. Powiem wam, heh, ciężko to po prostu jakoś tak podskoczyć i, i wam wszystko tak, znaczy podskoczyć, przedstawić wszystko w jednej opowieści, bo jest tak ciężko naprawdę. Różne rzeczy człowiek robi. Nawet ja jazdę po pijaku. Wierzcie mi, że po trzeźwemu, jak miałem zakaz, albo w ogóle um, <clears throat> miałem gdzieś jechać, jak nie miałem nawet zakazu, a miałem gdzieś jechać, to strasznie nogi, bałem się, denerwowałem się, wręcz nie chciałem nawet wsiadać za kierownicę, ale jak już byłem dygnięty, dawaj, ja pojadę, jak się boisz. Zero myślenia o konsekwencjach tego wszystkiego. Liczyło się tylko ja właśnie, mój egoizm, moje potrzeby, niczyja żadna inna potrzeba. Moja była, moja była najmojsza i koniec. Nie było już innej, mojszej, tylko moja. Także nie życzę tego wszystkiego nikomu. Jestem pewien, że nie brak mi tego wszystkiego. Jestem pewien, że nie brak mi tego wszystkiego. Bo dzisiaj wstaję, dzisiaj wsiadam w samochód, dzisiaj jadę. Dzisiaj wstaję, dzisiaj witam się z uśmiechem z ludźmi, z rodziną. Tak powinno wyglądać w życiu codziennym. No i nic więcej nie mam wpływu. Na to, co robiłem, już nie mam wpływu. Dzisiaj pokazuję, że jestem innym człowiekiem, się zmieniam, że staram pokazywać się, że można funkcjonować i się zmieniać. Być przy okazji sobą, nie udawać nikogo innego. To jest najważniejsze. Moi drogi, moi drodzy, <clears throat> dziękuję Wam, że jesteście. Pamiętajcie, napiszcie ogród w komentarzu. Ja Wam dziękuję. Łapki w górę. Udostępniamy, subskrybujemy. Do zobaczenia, do kolejnego. Życzę Wam przepięknego, miłego dnia. Do zobaczenia.